Witam w Top Select Cars. Dziś nagrywam dosyć późno, po godzinie 20. Stąd szaruga wokół, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze dobrze widać. Trochę szkoda, że nie ma słońca, bo byłoby lepiej widać lakier samochodu, który jest odświeżony. Czarna perła, znakomicie się mieni w słońcu. Może w dniu jutrzejszym uda mi się dograć trochę materiału, żeby zaprezentować, jak się prezentuje lakier w pełnej krasie. A dziś krótko o samochodzie, najważniejsze rzeczy. Samochód z polskiego salonu, 2020 rok, od pierwszego właściciela, sprzedawany na pełną fakturę VAT 23%. Samochód bezwypadkowy w najbogatszej wersji wyposażeniowej Laurin & Klement, dość bogato doposażona. Mamy Matrixy z wyposażenia, kamera asystentów, tutaj jest komplet asystentów, tak, trzymanie samochodu w pasie ruchu, czujnik martwego pola, radar, aktywny tempomat. Całe oświetlenie samochodu jest w pełni LEDowe, zewnętrzne jak i wewnętrzne. Samochód jest na fabrycznych 18-calowych felgach, z tego co pamiętam. Gdzie tu mam rozmiar? Tak. 235, 45, 18. System nagłośnienia Canton. Podwójne szyby z przodu, także mamy tutaj dźwiękochłonne szyby. Podświetlenie ambient. Cyfrowe zegary.
Mamy podgrzewaną kierownicę, podgrzewaną przednią szybę oraz Webasto. Webasto jest również na pilota. Tryb jazdy, zawieszenie adaptacyjne DCC, tryb parkingowy, samochód sam parkuje, no elektryczna klapa bagażnika, kamery. Zaraz zobaczymy, czy jest kamera cofania 360. Kamera cofania jest. Akurat w tym egzemplarzu nie ma 360. Mam drugi w liftbacku i tam są kamery 360 stopni. Fotele przednie są podgrzewane i wentylowane. Kanapa tylna jest podgrzewana. Jest panel z tyłu tutaj do sterowania zarówno trzecią strefą klimatyzacji, jak i podgrzewaniem kanapy. Ładowanie indukcyjne, wyjście USB, wyjście zapalniczkowe, USB typu A w schowku również. Manetka od aktywnego tempomatu. Jaką mamy tutaj jednostkę napędową? Jest to dwulitrowa benzyna 2.0 TSI o mocy 190 koni, połączona z 7-biegowym automatem DSG DQ381. Samochód ma 100 tysięcy kilometrów przebiegu. Asystenci, parkowanie, manewrowanie, oświetlenie ambient.
Nawigacja fabryczna. Jest możliwość połączenia CarPlaya i Android Auto. Klimatyzacja, jak już wspomniałem, jest trójstrefowa. System AirCare. Ustawienia Webasto. Webasto też jest sterowane z pilota. Podgrzewanie kierownicy, podgrzewanie przedniej szyby. Oczywiście standardowo tylna szyba jest sterowana. Lusterka podgrzewana. Elektryczne lusterka z podgrzewaniem tutaj z przodu. One się też składają. No, dźwięk, ustawienia kantonu, łopatki zmiany biegów, czarna tapicerka, tak, tapicerka jest czarna, ale również podsufitka, roletki tylnych szyb. Tu mamy standardowo parasolkę w drzwiach, panel sterowania trzecią strefą klimatyzacji oraz podgrzewanie tylnej kanapy. No i tutaj mamy przetwornicę, wyjście 230 V oraz dwa gniazda USB typu A. Klapa bagażnika otwierana elektrycznie. Roletka, jest również roleta oddzielająca przestrzeń bagażową. Tu mamy lampkę przestrzeni bagażowej, to jest taka latareczka. Jak widać działa. Siatki. Lampka kolejna, LEDowa. Podwójna płyta, podwójna podłoga bagażnika.
Zaraz zobaczymy, czy jest też otwierana z nogi. Powinno być. Zaraz sprawdzimy. Mam przy sobie trochę za dużo kluczyków i nie wiem, czy to nie będzie zakłócać, ale zobaczymy. O, tak. Klapa bagażnika jest również otwierana ruchem nogi. Tak się prezentuje samochód. Zapraszam do oględzin, jazdy testowej oraz do zakupu. Pozdrawiam. Witam w Top Select Cars ponownie. Tak jak obiecałem wczoraj, tak dziś nagrywam krótki materiał, żeby zaprezentować, jak wygląda lakier w słońcu, gdyż warto, bo naprawdę ładnie, bardzo ładnie się prezentuje. Lakier czarna perła bardzo ładnie się mieni w słońcu. Samochód bardzo, bardzo ładny. Także szczerze zapraszam, polecam i do zobaczenia.